Witam, witam, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani.pl. Słuchajcie, update, krótki update po starcie. Na szczęście w dniu dzisiejszym udało się w końcu odpalić Piston. Odpalić w tym sensie, że powrócił trading. Wczoraj był problem bezpośrednio z płynnością związany, nie był to jakiś problem związany stricte z kontraktem. No i dzięki temu tak naprawdę nie było potrzeby też zmiany tego smart kontraktu na nowy, co też pewnie by spowodowało jakieś tam opóźnienie w starcie. Natomiast tak jak mówię, w dniu dzisiejszym projekt wystartował. Myślę, że możemy się cieszyć z tego, bo tak jak widzimy na tą chwilę handel już jest. Oczywiście w tej chwili po części też wyprzedają się zapewne osoby, które były w presale, natomiast widzimy też spore zakupy. Oczywiście ta cena nie będzie w tej chwili tak szła dynamicznie, jak to było na początku, ponieważ no, mamy coraz większą płynność, już ten market cap też się zwiększa. Tym samym myślę, że gdzieś tam pełzająco w stronę księżyca, to the moon, cena powolutku będzie sobie szła. Z takich najważniejszych rzeczy, słuchajcie, poza tym, że mamy jakby uruchomiony swap, tak, czyli możemy sobie handlować czy na stronie, czy też na Boget Finance, czy też na PancakeSwap, to w dniu jutrzejszym zostanie uruchomiony race za 23 godziny i 32 minuty, czyli nasz DApp, w którym będziemy mogli stakować nasze tokeny. Ja już mam przygotowane swoje tokeny, nie sprzedaję ich. Zobaczymy zresztą, jak do dnia jutrzejszego będzie wyglądać cena. Myślę, że za większą część tych środków wejdę. Zobaczymy, jeżeli będzie sytuacja, w której to będziemy mieć jakiś tam mocniejszy spadek ceny, to oczywiście jeszcze dokupię, ale na tą chwilę mam dostępnych 702 tokeny o wartości 12 tysięcy, co już w tej chwili dawałoby mi 120 dolarów dniówki. Natomiast przypuszczam, że w przypadku Piston będziemy mieć bardzo podobną sytuację jak w Splassive, z racji tego, że dopiero jutro rozpocznie się marketing. Rozpocznie się mocny marketing, jest mnóstwo youtuberów, którzy promowali ten projekt przed startem i to bardzo mocnych youtuberów. Kolejna rzecz, wspominałem również o tym, że Piston w najbliższych dniach, tygodniach, zobaczymy, będzie też wprowadzać mocną kooperację z CoinSwap Space. Tym samym myślę, że to też napędzi dużą presję zakupową, ponieważ dzięki temu będzie wprowadzona bardzo mocna użyteczność tokenu PSTN. No a dzięki temu Holderzy zamiast sprzedawać będą kupować, jak i też trzymać, tak? Zresztą o szczegółach tej współpracy opowiemy, myślę, że przy okazji następnego update. Ja też w dniu jutrzejszym nagram film, na którym pokażę, w jaki sposób można wejść bezpośrednio w DApp. Potrzebujemy tylko tokeny PSTN, stakujemy je i odbieramy 1% dziennie, aż otrzymamy docelowo 365%. Oczywiście możemy każdego dnia robić reinwestycje, możemy wypłacać, tutaj nie ma znaczenia, możemy wypłacać te tokeny i sprzedawać je przez PancakeSwap, możemy je sprzedawać bezpośrednio na swapie tutaj na stronie, też to nie ma znaczenia. Ważne jest to, żeby osoby, które zdecydują się na pasywny zarobek poprzez właśnie stakowanie, bardziej poświęcenie, bo tak jak w przypadku Drip czy Splassive, nasze wrzucone BNB czy AVAXy, tak jak to jest w przypadku Splassive, no jakby nie mamy możliwości wyciągnięcia ich. Natomiast w przypadku Piston, co jest bardzo ważnym jakby punktem tego całego white paper i całego projektu, po wrzuceniu tych naszych tokenów mamy 7 dni, słuchajcie, na to, żeby zdecydować się na to, czy zostajemy w projekcie długoterminowo, czy jednak wypłacamy te tokeny z DApp. I to jest bardzo ważne i to jest najważniejsze tak naprawdę w przypadku Piston, bo każdy z nas jest w stanie w tym momencie gdzieś tam sobie zaryzykować, a po 7 dniach zdecydować, czy zostaje w DAppie, czy też nie. Tak więc, tak jak mówię, w dniu jutrzejszym za 23,5 godziny ruszy, czyli równo 18 czasu polskiego DApp. No i będziemy zarabiać. No, dla mnie to będzie już kolejny mocny projekt w moim portfolio, jeżeli chodzi o pasywny zarobek. W tej chwili oczywiście najważniejszym dla mnie, no z racji tego, że mam tam największe jakby środki zdeponowane, jest Drip, natomiast Drip przechodzi w tej chwili mocny kryzys, jest on związany z farmą The Animal Farm, natomiast do dnia jutrzejszego ma być już konkretna informacja, kiedy ma to ruszyć, kiedy wróci do życia Animal Farm. Tym samym liczę na to, że Shark, czyli admin projektu, w momencie, kiedy poda jutro jakieś konkretne, pozytywne informacje, cena zacznie odbijać i pójdzie do góry. <clears throat> Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Tak jak mówię, mamy start, mamy handel, wszystko jest w porządku, nie ma żadnych zakłóceń. Cena, jak widzicie, gdzieś tam sobie lawiruje. Zobaczymy, jak to będzie w dniu jutrzejszym wyglądać. Myślę, że w momencie, kiedy DApp się uruchomi, no to mogą się zacząć naprawdę duże wzrosty. No ale oczywiście to tylko i wyłącznie moja opinia, zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. Tyle z mojej strony. Jutro nagrywam update dotyczący tego, jak możemy wskakiwać bezpośrednio w DApp. No i tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej.